Wraca temat miasteczek kontenerowych, które ufundowaliśmy Ukrainie, a to za sprawą Aleksandra Mazura, ukraińskiego żołnierza, który regularnie nadaje na TikToku w języku polskim. No i pokazał on jedno z takich miasteczek, jak wygląda po roku. Mówimy o lokalizacji pod Czernihowem.
A witam, drodzy kochani, to Mazur tu i co? Wysłali mi nagranie, żeby ja pokazał, co się dzieje z polską pomocą, jaka jedzie na Ukrainę.
Witam Was. Zanim zaczniemy, film został wrzucony na TikToka tydzień temu, ale na tu i teraz jest on już usunięty.
Żeby ja przetłumaczyłem to na polski. Długo myślałem, czy wstawiać to, czy nie wstawiać to, ale to jest na tyle chamskie, że nawet ja nie wytrzymałem. No, jak powiedzieć, zobaczycie sami, ja delikatnie skomentuję. Polska pomoc od naszych kolegów Polaków. Takie modulne miasteczka. Modulne miasteczka dla ludzi, jakie stracili mieszkania. U nas takich dużo ludzi, jakie stracili mieszkania. U nas dużo dzieci, jest setki nagrań, że dzieci mieszkają w stajni, w stodole, że nie mają gdzie mieszkać. Zobaczycie sami, szyld Czernihów, władze Czernigowa. Tak rządzą, zajebiście. Polska pomoc. Rok czasu, rok czasu. Pomoc od naszych kolegów Polaków stoi na polu. Już jak sami widzicie, zarosła trawą, krzakami. Rok czasu nie mogą wprowadzić i dać ludziom te mieszkania. Kto potrzebuje oczywiście.
No, musicie przyznać, że sytuacja co najmniej dziwna. Jest wojna, miliony osób straciły dach nad głową, a tutaj w polu stoją nowiuśkie kontenery, no bo z relacji wynika, że tam nawet nic nie było ruszane.
Wszystko jest, co sami widzicie teraz. Wszystko jest umeblowane, nowe materace, normalne szafki, wszystko jest, wszystkie meble. Wszystko, co potrzebne na pierwszy czas, to straci mieszkanie.
Otóż musicie wiedzieć, że temat nie jest nowy. Miesiąc temu poruszał go czernichowski wolontariusz Oleg Serych.
Днями чернігівський волонтер Олег Серик опублікував відео на своїй сторінці у Фейсбук «Будинки не заселені».
За спиною у мене знаходиться гуманітарна допомога від наших партнерів-поляків, яку надали у 2022 році. Рік тому це модульне містечко встановили, але так до сьогодні ніхто в ньому не живе. Воно просто в полях простоює і заростає чагарниками.
No i zapewne jesteście ciekawi, co tutaj się wyprawia. Otóż redakcja jednego z większych ukraińskich portali poszła się spytać szefa czernihowskiej obwodowej administracji państwowej. A gościu mówi:
Mądrzejsze jest nie wspomnieć o tym, bo to wcale nie jest podobne. Wcale nie jest podobne.
Це модульне містечко не можна назвати покинутим. Це містечко у резерві. Йде війна, ніхто не знає, що може трапитися. У нас Кордон з агресивними сусідами, тому з самого початку це містечко було залишене у резерві на випадок потреби переселення великої кількості людей. Там відключена вода, є потужний трансформатор, і розгорнути це містечко можна буквально за добу.
Czyli miasteczko stoi i czeka jako rezerwowe, no ale zachodzi pytanie, ilu tak naprawdę jest potrzebujących. Otóż szef administracji mówi, że w okolicy jest 6 tego typu obiektów i są one obłożone w okolicy połowy.
У 6 модульних містечках наразі більше половини місць вільні. І жодних заяв наразі про те, що хтось потребує житла і хоче заселитися у модульний будинок, у нас немає. Навпаки, місця є, ми всім повторюємо, що якщо раптом у когось з'явиться така потреба, то ми, звичайно, її надамо.
No i poszukałem, jak to wygląda w okolicy Kijowa, no bo Czernihów to jest plus minus 100, 120 km od Kijowa. No i okazuje się, że jest tam aż 88 tego typu miejsc i również są obłożone w okolicy połowy. W sumie jest 88 miejsc kompaktowych dla osób wewnętrznie przesiedlonych, z czego 16 miast modułowych. Może być 7,5 tysiąca osób, obecnie 3,5 tysiąca z nich jest za darmo. Chociaż ja myślę, że to zostało źle przetłumaczone i chodzi o to, że stoi pusto, tym bardziej, że taki jest nagłówek tego artykułu. No i powiedział to szef Kowa Rusłan Krawczenko. No, wygląda na to, że w promieniu 100 km od stolicy problemu nie ma, ale jak to jest w skali kraju? Tego
Nie, nie wiem.
jednak nie możemy wykluczyć, że w pozostałych rejonach kraju już nie jest tak różowo. Ale jeżeli spojrzycie na mapę, no to zobaczymy, że miasteczko jest relatywnie blisko granicy i tej rosyjskiej, białoruskiej. No i możliwe, że ludzie po prostu boją się tam mieszkać. Ja trafiłem na wątek, gdzie Ukraińcy mieszkający koło tego miasteczka, ono dopiero się rozkładało, powiedzieli, że za cholerę tam nie zamieszkają, woleliby uciec do miasta, jeżeli pozbieraliby pieniądze.
Просто.
Смотрите, у меня частный дом.
Ага.
У меня есть своя земля, своя территория, 10 соток земли. Неужели я не найду место, где бы поставить хотя бы вот такой вагончик?
А.
И мне не надо условия, которые предлагают там.
То есть вам не нравится, что они все вместе, очень близко друг к другу?
Очень не нравится. Это очень не нравится. Это очень плохая идея. Это худшее, которое может быть.
А, ну да, если честно, я не подумал об этом, но сейчас, когда вы...
Это очень худшее. Почему, понимаете, вот сейчас уже нету половины. Смотрите, когда была вот эта куча земли, здесь был кратер.
Ага.
Если у меня есть выход, я проще заплачу деньги в городе.
Сниму квартиру, но вот сюда, по крайней мере, дети здесь мои жить не будут. В любом случае. Потому что это вы сами поймете.
Зі слів Андрія Подорвана, зараз є попит на окремі модульні будинки, які можна встановити людям просто у дворі. Роз'єднати ці модулі на кімнати неможливо, каже радник начальника Чернігівської обласної військової адміністрації.
Конструктивно, технологічно його не можна роз'єднати. Це комплексне містечко, де є єдина система каналізації, електропостачання і так далі. Тому це містечко, яке у резерві і яке ми тримаємо на випадок таких от ситуацій.
Podsumowując, dla pełnego obrazu sytuacji należałoby znaleźć rozmieszczenie tego typu obiektów w skali kraju, a także ich aktualne obłożenie. I będziemy wiedzieli, czy mamy do czynienia z nieoptymalnym rozmieszczeniem, czy może ten koncept się po prostu nie przyjął. W końcu miliony Ukraińców wyjechało na zachód. No i te kontenery albo zostaną z czasem porozdawane Ukraińcom, którzy mają działki, a ich dom jest uszkodzony, ewentualnie zostaną przehandlowane przez co bardziej przedsiębiorczych przedstawicieli administracji Ukrainy.
Przecież ci ludzie muszą też z czegoś żyć.
No i to tyle ode mnie. Jeżeli Wam mało, zapraszam Was na zakładkę wideo. Sprawdźcie, czy nic Was nie ominęło, czy zainteresowałby Was jakiś starszy film. Odsyłam także na kanał z giereczkami. Dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał, a pamiętajcie, że realnym wsparciem jest każdy z Was. Życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam Was serdecznie.